Aktualny event z jajkami w Pokémon Go wzbudza bardzo dużo kontrowersji, to za sprawą Larvesty, która jest niesamowicie rzadka w jajkach dwu-, pięciu-, dziesięciokilometrowych. Widziałem komentarze od osób, które wykryły sto do stu pięćdziesięciu jajek i dalej nie zdobyły tej Larvesty. Natomiast dzisiaj w tym odcinku ja testuję inne jajka, bo przypominam, że w tym evencie mamy dwa różne rodzaje jajek. Jajka dwu-, pięciu-, dziesięciokilometrowe, które rzekomo mają dawać tą Larvestę, i jajka siedmiokilometrowe, w których mamy nowego Shiny Pokémon, jakim jest Shiny Mantyke. Zaczynamy, słuchajcie, pierwszą partię jajeczek siedmiokilometrowych Happiny. No właśnie, w tych jajeczkach wykluwają się baby Pokémony, co jest oczywiście całkowicie zrozumiałe. Baby Pokémony, wszystkie z nich mają perma boosta, czyli szansa na shiny wynosi jeden do sześćdziesięciu czterech. I tutaj niezależnie, czy byłby to Pokémon z jajka, czy nie z jajka, no ale oczywiście baby Pokémony wykluwają się tylko z jajka. Mamy tego Mantyke'a, ale no cóż, nie jest shiny. Także teoretycznie, słuchajcie, podczas tego eventu, wykluwając sześćdziesiąt cztery jajka, powinniśmy mniej więcej matematycznie dojść do tego momentu, gdzie zdobywamy jednego shiny, no ale oczywiście to się tak nie dodaje, za każdym razem ta szansa jest jeden do sześćdziesięciu czterech, także można <laughs> wykluć i sto razy i dalej tego shiny nie trafić. Także zastanawiam się, czy po tym evencie więcej osób będzie miało Larvestę, czy więcej osób będzie miało Shiny Mantyke'a. Wydaje mi się, że Shiny Mantyke może wychodzić jeszcze rzadszy niż Larvesta, chociaż oficjalnych procentowych danych szansy wyklucia Larvesty nie znam. Ten event jest Hmm, ciężkim eventem, jeśli chodzi o jajka. Nie chcę tutaj określić tego inaczej, natomiast może być tak, że mimo starań, mimo zużywania dużych ilości inkubatorów, nie skończę tego eventu w sposób dla mnie pożądany, ani z żadnym nowym Pokemonem, ani z żadnym nowym Shiny. Ale słuchajcie, próbować trzeba, bo ktoś musi to, słuchajcie, dla Was sprawdzić, czy się opłaca. Także lecimy zaraz kolejną partię jajeczek. Słuchajcie, mój główny problem z tymi jajkami jest taki. Te, co wyklułem jakiś czas temu, właściwie dla Was chwilę temu, to były zebrane jeszcze wczoraj. Te, które wykluwam teraz, zebrałem dzisiaj, ale musiałem otworzyć tyle giftów, żeby je w ogóle trafić, że jestem już blisko wykorzystania w ogóle mojego limitu giftów dzisiaj. I to jest mój problem z eventami, gdzie są fajne poczki w jajkach siódemkach. Jest limit otwieranych ilości giftów dziennie, więc podczas takich eventów moim zdaniem powinna być gwarancja, że z każdego gifta dropnie się jajko siódemka. Jeśli masz wolne miejsce na jajko, u mnie się tak nie stało, także jak bardzo bym nie chciał w tym filmie wykluć więcej tych jajek siódemek, no to tego nie zrobimy, bo jest wyzwanie daily, robię daily filmy, więc dzisiejszy film musi jutro wlecieć, ale oczywiście jak już mi się skończy możliwość otwierania siódemek, to najwyżej dowykluwamy sobie troszkę więcej jeszcze zwykłych jajek eventowych z tego eventu. Chodzi mi o dwójki, piątki, siódemki, które właściwie można by powiedzieć, że teoretycznie są bardziej niezwykłe niż nawet te siódemki, bo zaraz Wam pokażę bloga oficjalnego na temat tego eventu. Wiem, że trochę namieszałem tutaj Można się zastanawiać, o czym ty gadasz, chłopie. Zaraz, zaraz wam wytłumaczę. Tylko dajcie mi jeszcze chwilkę, żeby dokluć tę drugą partię jajek. Czy jest sens polować na tego Shiny Mentajka? Szczerze mówiąc, chyba może to nawet dobrze, że już więcej siódemek nie mogę wykluć, bo wyklułem trzy Mentajki w dwóch pełnych partiach siódemek, czyli trzy na sześćdziesiąt cztery miałem szansę, że się wykluje Shiny Mentajk. Raczej bym go nie trafił, nawet jakbym cały event leciał z tymi jajkami, ile się da, ale spójrzmy na oficjalnego bloga, bo tutaj trzeba się wczytać, żeby zauważyć pewną ważną informację. Bonus, zwiększona szansa na to, że z jajek dwu-, pięcio- i dziesięciokilometrowych wykluje się Shiny Pokémon, czyli w siódemkach nawet nie mamy zwiększonej szansy na Shiny. Więc tak naprawdę bawienie się w polowania tego Shiny Mentajka może być jeszcze bardziej syzyfową pracą niż polowanie na Volcaronę. No nic, słuchajcie, otwórzmy sobie tyle giftów, ile jeszcze damy radę, a resztę dozbierajmy jajeczka dwu-, pięcio- i dziesięciokilometrowe, no bo teoretycznie to są te wyjątkowe shiny jajka podczas tego eventu, czyli wszystkie Pokemony, które aktualnie mogą być shiny w jajkach, dwójkach, piątkach i dziesiątkach, powinny mieć zwiększoną szansę na shiny względem tego, co mamy na co dzień. Natomiast jak zwykle szczegółów nie znamy, ponieważ Niantic i Pokémon Company nie podają dokładnych liczb, dokładnych szans na shiny Pokemona i wszystkie liczby, które mamy, typu jeden na sześćdziesiąt cztery permaboost, jeden do pięciuset dwunastu zwykłe szanse, jeden do dziesięciu na Raid Dayu, to są wszystko szanse wyliczone, zbadane przez społeczność, po prostu przez graczy na podstawie ankiet. A to jest w ogóle dosyć kontrowersyjny temat. Gdzieś obiła mi się o uszy informacja, że zgodnie z prawem, przynajmniej w niektórych krajach, jeśli dana gra zawiera tak zwane loot boxy, czyli płacisz za coś i nie wiesz tak naprawdę, za co płacisz, to producent gry musi podać ci szansę. Jaka jest szansa, że trafisz tę konkretną rzecz? Ponieważ sprzedawanie losów ludziom, którzy nie wiedzą, jaka w ogóle jest szansa wygrać, no cóż, brzmi oszukańczo i brzmi trochę niemoralnie, no bo wyobraźcie sobie, że nie byłoby oficjalnie wiadomo, jaka jest szansa wydać w totolotka. To równie dobrze mogło to być jeden do biliona i nikt by nie wygrywał. I czy wtedy dalej chcielibyście kupować bilety na totolotka? No pewnie nie. Znaczy ogółem ja jestem i tak przeciwnikiem kupowania biletów na totolotka, ale w grach jest ta sama sytuacja. Trochę bez sensu jest wydawać kasę na coś, gdzie nawet nie wiesz, jaka jest szansa, że trafisz to, co chcesz. Także tak, udało nam się jeszcze sześć siódemek w tym odcinku zdobyć. Dwie dwójki, jedną dziesiątkę. Także teraz już robimy zestaw mieszany i liczymy, że coś nam to da. Mamy też, słuchajcie, informację o kolejnym evencie. Ostatnim w tematyce trzech teamów, tym razem to będzie event w tematyce teamu czerwonego. Mega Pinsir i Shiny Tapu Fini pojawiają się podczas eventu Valorous Hero od jedenastego maja do siedemnastego maja. Można w tym evencie zdobyć Ponytę z takim szaliczkiem i mieć zwiększoną szansę na zdobycie X L-ek, łapiąc Pokemony na dziko. Natomiast podczas tego eventu nie respią się żadne konkretne Pokemony na dziko, tylko takie jak na co dzień w aktualnym sezonie, ale sam w sobie bonus, dwa razy szansa na X L-ki nie jest taki zły. Jeden fajny bonusik, jeden Pokemonik z szaliczkiem i jeden nowy mega Pokemon na rajdach. Trochę za mało jak na event. I róbmy jajka, mniej gadania, więcej chodzenia. Jajeczka siódmeczki, chodząc sobie, rajdując, dużo fajnych okazji do wyklucia różnych fajnych Pokemonków.
Fajnych albo średnio fajnych. Co popadnie, co w rączki wpadnie, to mam. Nie ukrywam, że wolałbym shiny. Już teraz lecą, akurat teraz siódemki się same wykluwają, ale zaraz też powinny być i piątki, dwójki, dziesiątki. Także czyżby w tym odcinku, czyżby miał w końcu trafić naszą larwestę? Nie wiem, coś czarno to widzę, moi drodzy, coś czarno to widzę. Najwyżej będę się z kimś tradeował, słuchajcie. Lucky trade'ik, ja oddam jakiegoś fajnego shiny, może ktoś mi odda tą larwestę i tyle. Tak to pewnie będzie wyglądało. A propos dziesiątek, to właśnie mamy dziesiątkę też. I z dziesiątki Archeops. Ech. Jeszcze jedna piątka, Rowlet. Dwie dwójki, czyli jest szansa. Trapinch to jest absolutnie to, co bym chciał. Pamiętajmy też, że niby są zwiększone szanse na shiny w tych jajeczkach, także nawet jak nie przytulę larwesty, a przytulę shiny, to też będzie ok. Ale na raty teraz te jajca robię. Tu jakaś dwójka, tu jakaś dziesiątka. Będę miał milion plików, słuchajcie, nagrywania. Karrablast. Hmm. I słuchajcie, teraz dwie dwójeczki. Czy to będą dzisiaj ostatnie? Maybe, baby? Zaraz zobaczę, czy jeszcze coś niedługo mi się kluje, ale już ten odcinek no musi dobiegać do końca, bo tyle już jest nawykluwane. Chciałbym mieć jakieś fajne podsumowanie tego odcinka, że coś fajnego wyklułem, ale, ale nie wiem, czy będę miał. No może jeszcze, słuchajcie, dobijemy te piątki dzisiaj w tym odcinku i to już niestety będzie, będzie tyle. Dobra, to będą ewidentnie ostatnie w tym odcinku, moi drodzy. Więcej jajek nie będzie, bo nie mam. Wojtek, czyń honory. Przyspieszę?
Okej. Aj, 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 aj.
Mogłem nie przyspieszać, mogłem nie przyspieszać, właśnie, moja wina.
No właśnie, widzisz?
To ty przyspiesz teraz. Mm, Dobra, dmuchamy. Aaaa! Oczywiście yy, wiadomo, że to, jaki Pokémon się wykluje z jajka, jest zdeterminowane nie jak ono się wykluwa, tylko jak się je zbiera, ale emocje muszą być. Chyba się nie przeproszę z tymi jajkami, chyba się na nie obrażam i więcej ich nie dotykam, bo śmierdzą. Nie podobają mi się. Jestem, jestem na nie, jak chodzi o te jajka. dwa na dziesięć ten event, nie pozdrawiam i do zobaczenia w następnym. Cześć!